Siemka, z tej strony Squbany, a w tym odcinku mam dla was do pokazania tylko jedną rzecz. Prędzej czy później musiało się to stać i stało się to dziś. W Z sto dwadzieścia jeden G F T trafił ponownie do sprzedaży. Drugi raz jest w sklepie, ale tylko na jeden dzień, więc musicie się naprawdę pospieszyć, jeśli chcecie go mieć. A czemu mielibyście chcieć go mieć? Ponieważ jest to jedna z najbardziej O P premek ósmego poziomu, o ile nie jest po prostu najbardziej O P. Y, Co takiego wyróżnia ten pojazd? Świetny kamuflaż, świetna mobilność, świetne działo, świetny pancerz. No i w sumie <laughs> to tyle, czego chcieć jeszcze więcej. No, zestaw nie jest tani, bo dwieście czterdzieści złotych to nie jest mało jak za czołg premium ósmego poziomu, ale jak najbardziej oferta jest przemyślana, bo <clears throat> czołg ten jest O P, więc nie może być ich za dużo, więc cena musi być większa, żeby po prostu mm, nie wszyscy ją kupili. No niestety taka jest smutna prawda, nie może być ich za dużo, bo zniszczy totalnie balans na tym poziomie, więc cena musi być wysoka, żeby <clears throat> no jednak nie jest zbyt dużo ludzi ją kupiło. Dodatkowo czas, jaki jest w sprzedaży, tylko podczas weekendu będzie w sprzedaży. Wiadomo, że podczas weekendu zazwyczaj nie wychodzi się do sklepów i tak dalej, więc, e, nie będziemy dokupować sobie P S C-ków i tak dalej, raczej w weekend, więc kupią, e, tą W Z osoby, które mają przy sobie jakieś tam, e, gotówki na P S C, na Steamach i tych innych platformach, więc to jest dosyć przemyślana oferta. <clears throat> No i cóż, e, co można powiedzieć o samej W Z-cie? O P, tylko tyle O P i koniec. Więc pokażę wam teraz bitewkę na tej W Z-cie. <clears throat> Oh my god, moje gardło. Tracę głos. E, dobra, już mi trochę lepiej. E, miałem gdzieś tu załadowaną... O, to jest ta bitewka. Na kamieńcu tutaj powtóreczka bardzo piękna. Idealnie pokazuje, co ta W Z może zrobić, jeśli ma dobre losowanie i no, niezbyt dobry team. Okej, jedziemy. Losowanie na topce, ósemki, siódemki. Mapa kamieniec. Mm. No i czekamy, aż bitewka się rozpocznie. E, co do zarobków, bo o tym jeszcze nie wspomniałem. Czołg ten też świetnie zarabia, po sz-, siedemdziesiąt, nawet osiemdziesiąt tysięcy za bitwę, za lepszą nawet s-, ponad sto tysięcy zarobimy, więc <clears throat> co do zarobków nie można tu narzekać. Jeszcze możemy dołożyć do ładowania, jakieś do kredytów, wtedy to już w ogóle zarabiamy po dziewięćdziesiąt nawet tysięcy co bitwę, więc jest bardzo fajnie. No i <clears throat> przyjemność z gry, to też jest bardzo ważne, ten czołg daje masę frajdy, bo prowadzenie tego pojazdu jest totalnie banalną rzeczą.
Jest to prawie taki pojazd samograjek. Jedyne co go ogranicza to dosyć mała ilość H P, bo tylko tysiąc sto. No to nie jest dużo, na trzy strzały jesteśmy ogólnie od takich potężniejszych dział na tym poziomie. No a wiadomo, ten czołg jest mocno opancerzony, bardzo dobry ma kąt, y, przedniej płyty, ale nie jest niezniszczalny, o tym warto pamiętać. Trzeba dobrze kątować tą płytę, żeby się od nas dingali. No sam wyjazd na płaskiej powierzchni wiele nam nie da. Trzeba no jednak trochę używać mózgu na tej W Z-ce. Tutaj widzimy, że nasz team jest rozstawiony z lewej strony, totalnie z lewej strony, więc tutaj kolega też rotuje na tą lewą, bo wiadomo, że z prawej nie ma sensu walczyć. Tam zostało dwóch sojuszników, którzy zostaną po prostu zjedzeni przez cały team przeciwnika, który tam pojechał. No i tak często jest na kamieńcu, że team jedzie tu na tą lewą stronę i kampi. Po prostu jest kampa, to jest oczywiście głupie i nie, nie, po prostu odradzam takiej taktyki, bo to często wiąże się z hejtem i w ogóle i z nieprzyjemnością, no i często z przegraną po prostu bitwą, bo ta kampa nie wystarcza. Teraz widzimy tu lwa na celowniku mamy, strzelamy w niego, y, losowania, mm, często powyżej czterystu, ale często też poniżej czterystu. Jednak to nie jest zbyt istotne, ponieważ mamy bardzo dobry D P M, więc nawet jeśli strzelamy po te trzysta osiemdziesiąt, to i tak robimy co, co osiem sekund, więc jest bardzo fajnie. Teraz tutaj Type pięćdziesiąt dziewięć będzie atakowany chyba. No on nas przebił, my jego też nawet bez celowania ładnie polosowało czterysta pięćdziesiąt. Ładujemy podobnie co ten Type, a strzelamy po czterysta, on strzela po trzysta, więc, yy, no jest to proste, kto wygra w takim starciu. Ech, jest trzy jeden dla przeciwnika oczywiście, więc, y, no będzie ciężko, będzie ciężko, przeciwnicy mają dużo H P, nie są tak bardzo obici, no tylko Defender i ten Helsing mają stratę H P, a tak to prawie full mają tutaj przeciwnicy. Oj, teraz niefartowny strzał w Helsinga nie weszło. No to działo ma dobrą penę, jednak, y, jest to działo chińskie, warto o tym pamiętać, że jest to działo chińskie i potrafi być wkurzające i niecelne. No na to musimy się liczyć, musimy się przyzwyczaić do tego działa, że ono czasem będzie nas robiło no, w konia i takie proste wydawałoby się strzały nie będą wchodziły, ale no chińskie czołgi już tak mają, więc myślę, że to rozumiemy. O, ale teraz bardzo ładny strzał w L T T B, fartowny. Weszło, bardzo ładnie weszło. Takie strzały też będą się zdarzały, więc fajnie. Yy, maksymalne uszkodzenia to pięćset, więc teoretycznie jeżeli mamy wyszkolony perk, e, ten, który nam daje Mm, to losowanie właśnie maksymalne, nie wiem jak on się nazywał, wyleciało mi z głowy. Jeżeli mamy go na siódmym poziomie, to często, gęsto zdarza się, że co trzeci strzał po prostu strzelamy za pięćset i to jest naprawdę spoko, bo no pięćset strzelić i c-, za osiem sekund mieć kolejną peskę, no to wow. Naprawdę fajny wynik. A propos wyniku, mamy już dwa tysiące osiemset damage'a, V K nie ma z nami żadnych szans, jeszcze nawet olała nas, teraz już w sumie na strzał jakby polosowało, ale raczej nie polosuje, bo często takich losowań nie mamy, o właśnie. Zostało jej trochę H P, dinga się właściwie strzela nam w gąskę za zero, teraz jest już na skończenie, kończymy ją. Jest cztery do czterech, sytuacja trochę się wyrównała, ale to nadal nie jest nic ciekawego. K W pięć tylko z nami zostało, które kampi. Tak jak kampił na początku bitwy, tak kampi teraz. E, no, wiele się nie ruszyło, wiele się nie zmieniło w jego przypadku. Hmm. Jest to bitwa spotkaniowa, więc mamy jedną bazę, więc na bazy tutaj raczej grać nie będziemy, no bo to nie jest dominacja. K W pięć jest teraz, widzę, na strzała. Znajdujemy T czterdzieści dziewięć, który mm, chyba awczy. O właśnie, teraz strzał z perkiem był za pięćset w gąskę. On, on chyba jest na awku, ja bym nawet hajekami w niego strzelał. Można by strzelać hajekami. I kolega bardzo mądrze odsunął się od niego. On nie ma spota, ale kolega też nie ma spota. Warto pamiętać, że ta W Z ma jed-, najlepszy, no jeden z najlepszych kamuflaży na tym poziomie, więc, e, warto strzelać, mm, po prostu by, będąc niewidocznym, bo to się opłaca. Wtedy s-, przeciwnicy nie wiedzą, skąd strzelamy i gdzie jesteśmy. Zostajemy sami na dwóch przeciwników. Jest to Lew i I S trzy Defender. E, oboje są na strzał w sumie, więc to tylko chyba będzie formalność i mamy jeszcze pięć fragów. pięć fragów, więc szykuje się medal Rosjeni, jeżeli by nam się udało. cztery tysiące sto sześćdziesiąt dziewięć damage'a, więc naprawdę ładny wynik się nam szykuje. No ten I S trzy tu gdzieś się kręcił, trzeba go znaleźć. No mamy fajną bardzo mobilność. Przez całą bitwę tutaj kolega rotował, coś strzelał, jeździł, to też było widoczne. Mobilność na to pozwala. Ten czołg jeździ praktycznie czterdzieści chyba na godzinę, albo nawet pięćdziesiąt, nie wiem. Ale bardzo szybki jest w każdym razie. I zdejmujemy I S A trzy Defendera. Teraz ding-, dingamy się niestety od tego lwa, ale zaraz poprawimy, myślę, i będzie dobrze. On ma nas na dwa strzały, a my go mamy na strzał, więc odsuwamy się, żeby stracić właśnie, y, spota i objeżdżamy, żeby się nas nie spodziewał. Oj, chyba nas zobaczył. Chyba nas zobaczył, no właśnie, zobaczył nas. Tu był taki dystans, że ciężko byłoby nam się ukryć. Lew przygotowany, ale odbił się, a my przymierzymy spokojnie w dolną płytę. Kończymy lwa. Siódme zniszczenie. pięć tysięcy damage'a, więc wow.
E, pięć tysięcy czterysta nawet damage'a. No i oczywiście M K, sto dwadzieścia dwa tysiące zarobiliśmy. No i medal bohaterów Rosjeni, oczywiście wpadł siedem fragów, bardzo ładna bitwa. No i takie bitwy na tej W Z-ce mogą wam się zdarzać. Jest to świetny pojazd, naprawdę. E, no cóż, nie ma praktycznie wad. Jedyną jego wadą jest może właśnie ta cena, ale ona nie może być za niska, bo jeżeli byłaby za niska, to naprawdę uwierzcie, że byłoby za dużo tych pojazdów i naprawdę przyjemnie by się nie grało na tym poziomie. Kto chce, to ją kupi. Kto zna jej wartość, to na pewno ją będzie chciał za wszelką cenę. A kto jednak nie jest przekonany, no to nie musi kupować, nie ma przymusu. Okej, więc w tym odcinku to już wszystko. Trzymajcie się, cześć.